W sobotę piłkarze Wisły Puławy rozegrali ostatni mecz kontrolny przed zbliżającą się wielkimi krokami rundą rewanżową trzeciej ligi. Gracze Dumy Powiśla tym razem wybrali się do Świdnika, aby zmierzyć się z miejscową Avią. Od początku widać było, że ten mecz nie będzie dla Puławian łatwy, nie tylko ze względu na klasę rywala, ale również stan nawierzchni świdnickiego boiska. Już w dwunastej minucie gospodarze za sprawą Wojciecha Białka objęli prowadzenie. dwadzieścia minut później ten sam zawodnik ponownie trafił do bramki Wisły. Na przerwę piłkarze schodzili przy prowadzeniu Avii dwa do zera. Drugą połowę Puławianie rozpoczęli zdecydowanie lepiej i zaprocentowały tutaj zmiany dokonane przez szkoleniowca Wisły. W czterdziestej dziewiątej minucie kontaktową bramkę dla Dumy Powiśla zdobył Krystian Puton. Zachęceni golem piłkarze Wisły ruszyli nieco śmielej do ataku, co przyniosło efekty. W pięćdziesiątej szóstej minucie bramkę dającą remis zdobył Łukasz Kacprzycki. Gdy wydawało się, że taki wynik utrzyma się do końca spotkania, w jednej z ostatnich akcji meczu gola na wagę zwycięstwa dla Puław zdobył niezawodny Adrian Paluchowski. Tym razem Wisła Puławy pokonała Avię Świdnik trzy do dwóch.
Wykonamy dla Ciebie każdy mebel z dbałością o najdrobniejsze szczegóły. Wieloletnie doświadczenie i własny park maszynowy. Materiały najwyższej jakości. Błyskawiczna realizacja. Panda Meble. Producent mebli na wymiar. Zapraszamy do salonu w Puławach, ulica Lubelska pięćdziesiąt pięć oraz na meble panda kropka p l. Zadzwoń i powołaj się na reklamę telewizyjną, a dostaniesz pięć procent rabatu.